Dzień dobry. Dziś wiersz Juliusza Słowackiego pod tytułem Hymn. Jest on równie istotny jak ten poprzednio przeze mnie omawiany. To utwór przedstawiający samotność poety emigranta, który z jakichś ważnych przyczyn nie może powrócić do kraju. Zaczyna się on od słów „Smutno mi Boże” i będą one się pojawiały na początku każdej strofy, podkreślając dominujące uczucie smutku. Wiersz należy do liryki refleksyjnej z pewnym rysem patriotycznym i do liryki zwrotu do adresata, przy czym liryczne ty to Bóg. Mamy do czynienia z sytuacją wyznania, a podmiot liryczny autorski maksymalnie zbliżony do poety Juliusza Słowackiego to samotnik emigrant, który z pewnych ważnych przyczyn nie może wrócić do ojczyzny i bardzo za nią tęskni. Pojawia się tu uczucie nostalgii, czyli tęsknoty za ojczyzną, smutek również i od czasu do czasu nuta niepokoju bądź też lęku o samotną śmierć. Odczuwamy również samą samotność emigranta. W pierwszej strofie odmalowuje on sytuację, w jakiej się znajduje, a jest ona niezwykła, bo płynie statkiem niedaleko Aleksandrii po Morzu Śródziemnym i widzi zachód słońca. Jest to moment, który powinien sprawiać mu przyjemność, który powinien zapewnić szczęście, ale tak nie jest, bo on tęskni za ojczyzną. Mówi, że przed obcymi ludźmi ma twarz zimną, nie wyraża swoich emocji, nie zdradza się. Dziś byśmy powiedzieli poker face. Ale przed Bogiem otworzy swoje serce, pokaże swą słabość, swoje cierpienie, samotność. Zaufa, że może być prawdziwy, chociaż przed Stwórcą. Potem porówna się do dziecka opuszczonego przez matkę, które zaczyna się bardzo bać z tego powodu, że jest samo. Następnie spojrzy w górę i zobaczy bociany, które skojarzą mu się z krajem, bo przecież stamtąd lecą właśnie do Egiptu i one często są symbolem naszej ojczyzny w twórczości literackiej, twórczości poetyckiej.
Potem wspomina swoje życie, pełne smutku, kiedy musiał często rozstawać się z bliskimi. Następnie wspomni jakąś dziecinę, która się za niego modli i ta modlitwa nic nie może, a skoro tak, to już na pewno nie wróci do kraju, bo modlitwa dziecka powinna być najbardziej skuteczna. Ale wcześniej jeszcze wspomina lęk przed samotnym grobem, przed tym, że umrze na obczyźnie i z dala od ojczyzny zostanie pochowany. Tego się najbardziej boi. Cały utwór kończy się znowu tym samym, czym się zaczyna, czyli obrazem zachodzącego słońca. Wobec tego piękna jest on niezwykle pokorny, odczuwa wieczność takiego krajobrazu, który będzie się powtarzał i powtarzał, ale on i tak nie będzie nigdy szczęśliwy, nawet w takiej sytuacji, bo z dala od ojczyzny nie potrafi. To jest tak zwana klamra kompozycyjna. Namawiam do przeczytania, może zarazicie się tymi emocjami. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia.